Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj to nie będzie tak jak zwykle vlog, ale przygotowałam dla Was inny format. Jeżeli jesteś tu nowy, to nie zapomnij zostawić subskrypcji, żeby Cię nie ominęły kolejne filmy. Dzisiaj przygotowałam dla Was pierwszy raz na moim kanale, ale dobrze znany format na YouTubie, mianowicie denko kosmetyczne. I nie będziemy mieli tutaj kosmetyków tylko do makijażu, ale ogólnie kosmetyków, które ostatnio mi się skończyły. Przygotowałam dla Was tutaj taką siateczkę. Trochę się tego uzbierało przez ostatni czas, więc chciałabym Wam wszystko pokazać. A wiadomo, że najlepsza recenzja kosmetyków jest dopiero wtedy, kiedy zostaną one zużyte. Więc zaczynamy i lecimy. Zaczynamy. Mam nadzieję, że podoba Wam się moje tło i moja piękna monstera, chociaż nie powinnam jej w sumie chwalić, bo <laughs> podobno chwalone kwiatki nie rosną dalej ładnie, ale jak widzicie, wypuszcza nowe liście, więc trzymajcie kciuki. Za dużo gadam, przechodzimy do sedna. Mam tutaj kosmetyki takie zarówno do pielęgnacji, do mycia, do chyba smarowania, <laughs> nie wiem, zobaczymy. Zarówno do ciała, do włosów, jak i do makijażu. Będę wyciągała je po kolei, nie będą podzielone chyba na żadne kategorie. Pokażę Wam te kosmetyki, które mi się sprawdziły, ale też takie, które może nie do końca bym kupiła kolejny raz, a zużyłam je po prostu tylko dlatego, że zostały one kupione. CeraVe oczyszczający żel do mycia do cery normalnej i tłustej. Jest on z ceramidami, niacynamidem i kwasem hialuronowym. Jest to mój totalny hit do mycia twarzy. Jest to moje, nie wiem, drugie, trzecie opakowanie, gdzie biorąc pod uwagę, że pudełko ma 473 ml, to naprawdę jest bardzo wydajne. Wystarczy jedna niecała pompka na umycie dokładne buzi. Ja go stosowałam rano i wieczorem i naprawdę polecam. Moja buzia naprawdę się z nim lubi. Moim zdaniem domywa idealnie każde zatłuszczone miejsce. A jak już nieraz wspominałam, moja buzia jest raczej tłusta i szybko się przetłuszcza. Ja go kupuję zazwyczaj w Super-Pharmie i taki mój tip, jak zamawiacie go, znaczy może nie jak zamawiacie, właśnie jak chcecie go kupić, to zamówcie go raczej przez internet, bo zazwyczaj jak się zamawia przez aplikację, czy tam przez ich stronę, to on jest na promocji, a jak wchodzę do Super-Pharmu tak stacjonarnie, to zwykle jest w takiej cenie regularnej, a ta promocja zwykle wynosi około 20 zł nawet, więc myślę, że warto kupić w promocyjnej cenie. Jeżeli jesteśmy przy myciu, to może weźmy peeling do ciała z Sephory. Bardzo go lubiłam i myślę, że kupię go kolejny raz. Ma taki piękny, kwiatowy zapach. W zasadzie nie wiem, z czego są jego drobiny. Na pewno nie są solne. Wydaje mi się, że też nie są cukrowe. Na opakowaniu jest w zasadzie napisane po polsku, że jest to peeling do ciała. Ja go Kupiłam, w sumie dostałam za punkty, które zbieram w Sephorze, w aplikacji i jakby nabił mi się on w rabacie tam za złotówkę i na pewno wrócę po niego i kupię jeszcze jeden, bo fajnie mi się sprawdził i uwielbiam ten zapach. Niezmiernie kojarzy mi się on z wakacjami i po prostu za każdym razem jak robiłam ten peeling, to przenosiłam się w mojej głowie w takie słoneczne miejsce pod palmami. Mimo tego, że lato się dopiero skończyło, no to dalej pracowałam i miałam różne obowiązki, więc robienie tego peelingu to była taka chwila relaksu wakacyjnego w mojej głowie, więc jak dla mnie ogromna polecajka. Szampon do włosów z Pharmaceris. Jest on do przetłuszczającej i łojotokowej skóry głowy. Moja skóra zarówno na twarzy, jak i na głowie się mega przetłuszcza i moje włosy są często przetłuszczone już po jednym dniu. Bardzo polubiłam się z tym szamponem, bardzo dobrze mi się sprawdził. Moje włosy nie są po nim za suche, ale nie są też takie, że wyglądają na nieumyte, tym bardziej, że ja wolę umyć włosy wieczorem i co prawda muszę myć codziennie wieczorem, to one na drugi dzień jakby wieczorem nie są aż tak tłuste, jak mogłyby być po takim delikatnym szamponie, więc jeżeli macie takie problemy z przetłuszczającymi się włosami, to zdecydowanie polecam ten szampon. I tak samo polecam go zamawiać przez aplikację Super-Pharmu, a nie kupować go stacjonarnie. Jak jesteśmy przy myciu, to kolejną rzeczą jest Isana olejek odżywczy i tak, on jest głównie polecany w internecie do mycia pędzli, ale ja polecam używać go też do mycia ciała, bo on naprawdę fajnie nawilża skórę i jak umyjemy się nim, to ta skóra nie jest taka przesuszona, zwłaszcza jest to fajne dla osób, które nie lubią używać balsamów do ciała. Ten olejek naprawdę pozostawia taką dość fajną, nawilżoną skórę. Oczywiście polecam się balsamować, no ale wiemy jak jest, nie każdemu się zawsze chce. Więc moim zdaniem ten olejek jest naprawdę takim ciekawym rozwiązaniem i koniecznie go spróbujcie nie tylko do mycia pędzli, ale również też do mycia ciała. W ogóle bardzo dużo <laughs> wychodzi na to, że mam produktów do mycia. Tak się pokończyły, nie moja wina, a ja w ogóle lubię mieć wybór, jeżeli chodzi o to, czym się dzisiaj umyję. Nie wiem, czemu tak jest. Tutaj mam jedną z tych pianek, które kupiłam któregoś razu w Action. I ta pianka, no, była spoko. Jeżeli lubicie myć się pianką, to jest ona ok. Zapach miała ładny, utrzymywał się tam kilka godzin, pewnie jakbyście rano się myli i wychodzili od razu na miasto, to gdzieś ten zapaszek był wyczuwalny. Nie no, pamiętam, że przyjemny miała zapach. No, fajna, ciekawa opcja, ale ja już więcej raczej tego nie kupię. Nie porwała mojego serduszka kosmetycznego i uważam, że to jest taka pianka, no, żeby spróbować, przetestować, ale może nie do końca jej używać na co dzień. Ja chyba jednak wolę formę żelu do mycia niż pianki.
<laughs> Kolejna rzecz do kąpieli to jest sól musująca Czar Magnolii. Też ją kupiłam w Superfarmie któregoś razu. Musuje tyle co wcale. Pachnie tyle co prawie nic, więc dla mnie totalnie na nie. Troszeczkę barwi wodę. To jest moje zdanie na ten temat, bo musu tu w ogóle wcale nie było. Czy relaksuje? Nie bardzo. Taka jest, że kupiłam, zużyłam i zapomniałam już. Jakbym jej tutaj nie miała, to na pewno bym nie pamiętała, że kiedyś taką sól miałam. To by było w zasadzie tyle z kosmetyków do mycia kąpieli i do mycia i kąpieli. Przejdźmy teraz do pielęgnacji i kolejną rzeczą to jest nawilżający balsam. Zobaczcie, puste opakowanie, też z CeraVe. Opakowanie jest też duże, bo ma 454 gramy. Ono naprawdę wystarcza nam na kilka miesięcy, a tego akurat używam i ja, i mój mąż. Jest to przeznaczone do cery suchej i bardzo suchej. Można go też stosować na twarz. Ja akurat nie lubię, bo jest dla mnie za ciężki i za bardzo nawilżający, ale do ciała sprawdza mi się genialnie, super nawilża, nie klei się i szybko wysycha, wchłania się, jakby nie pozostawia lepkiej warstwy, bo ja na przykład też tego nie lubię. I jak się posmaruję po kąpieli, to naprawdę od razu mogę się już ubrać, nie muszę czekać, aż ten balsam gdzieś tam się wchłonie, nie czuję, żeby, nie wiem, spodnie, które ubieram, się kleiły, więc naprawdę jest to mega polecajka. Tak samo jak z szamponem i z żelem, jeżeli zamawiacie w Superfarmie, zamawiajcie przez internet, bo naprawdę zamawiając już te trzy produkty możecie ze 3-4 dyszki spokojnie zaoszczędzić względem tego, jakbyście poszli i kupili ten produkt po prostu z półki w sklepie, gdzie teoretycznie jest tak łatwiej, ale z Superfarmu nie ma też problemu, żeby dostawę zrobić do domu czy do paczkomatu i z tego co kojarzę, to ten próg darmowej dostawy jest dość niski, bo ja zazwyczaj zamawiam jednak do paczkomatu i polecam Wam też tak zrobić, jeżeli lubicie oszczędzać pieniądze i nie wydawać ich bez sensu. Wiadomo, jak jest sytuacja podbramkowa, no to idzie i się kupuje, ale jak możecie chwilę poczekać, a widzicie, że na przykład już Wam się kończy, to lepiej zamówić. I wyjdzie, że to jest jakiś, nie wiem, film sponsorowany, ale wcale tak nie jest. <laughs> Bo mam kolejną rzecz, jak widzicie już do szpiku zużytą i mam już kolejny ten krem w połowie zużyty. I to jest właśnie do normalnej i suchej skóry. On mi się fajnie sprawdza na noc, ale też na dzień, jak czasami mam takie, pomimo tej mojej tłustości, to czasami czuję, że ta skóra jest taka Trochę sucha, przesuszona, może odwodniona bardziej i potrzebuje nawilżenia i ten krem też mi się fajnie sprawdza. Nie lubię go za tą pompkę, jakby co, ja nie lubię tych formatów kremów, ale no okej, jakby godzę się na to. Zawsze można też sobie przeciąć i wyskrobać jeszcze ten krem, który został. I tak, ja go lubię, używam go na co dzień, na dzień, na noc, na dzień nie zawsze, na noc raczej zawsze. I jest to moje, nie wiem, z piąte, szóste opakowanie, więc naprawdę jest to jeden z moich takich ulubieńców całożyciowych <laughs> wręcz, nie tylko danego miesiąca. Szybki transport do łazienki, bo zapomniałam o jeszcze jednej tubce. Kolejnym kremem jest krem z SPF-em z La Roche-Posay. Jest to SPF 50. Szczerze mówiąc, ja nie pamiętam, jaka była cera wypisana przy nim, do jakiej jest skierowany. Jest napisane, że jest nawilżający i jest mega tłusty. Ja go zużywam już po prostu do końca, ale nie kupię go po raz kolejny, bo dla mnie jest zbyt tłusty. Ja jak się nim posmaruję, to wyglądam po prostu jak bombka w Boże Narodzenie posypana brokatem. <laughs> I naprawdę do cery suchej fajnie. Nie roluje się, nie pozostawia białego filmu na skórze, ale się mega świeci. Bardziej bym go przeznaczyła do suchej skóry, przesuszonej, może normalnej, ale na pewno nie mieszanej, tłustej, bo naprawdę wyświeca się okropnie. I kolejny jego minus to jest to, że jak się dostanie do oczu, to jest tragedia. Strasznie szczypie w oczy i migruje, bo ja nie podkładam tego kremu, nie podkładałam nigdy pod same oczy tutaj, tylko zazwyczaj tak troszeczkę niżej i nieraz mi się dostał ten krem do oka i moje oczy cierpiały, łzawiły niesamowicie, więc nie polecam go stosować blisko oczu i raczej do cery suchej, normalnej może, na pewno nie mieszanej i tłustej, bo on nie zastyga ładnie na matowo, tylko zastyga na błyszcząco. Naprawdę mega błyszcząco. I w zasadzie przechodzimy już teraz do makijażu, <laughs> czyli troszeczkę mojej ulubionej kategorii. Nieraz już wspominałam mój ulubieniec podkładowy Eveline Better Than Perfect w kolorze 02 Light Vanilla. Dla mnie to jest kolor idealny, lubię ten podkład. Czy jest to formuła odporna na ścieranie? Nie sądzę, zwłaszcza jak Wam się przytłuści buzia, to no zetrze się jakby też. Wydaje mi się, że chyba nie ma takiego podkładu, który będzie odporny totalnie na czynniki mechaniczne, takie jak pocieranie, wycieranie nosa. No jakby siłą rzeczy to się zawsze wytrze. Ale ja go lubię na co dzień, jest dla mnie bardzo okej.
Nie wyświeca się za bardzo, nie wysusza skóry, bo ma w sobie niby kwas hialuronowy i kolagen, więc naprawdę jest to bardzo przyjemny podkład na co dzień, ale nie jest to z tych podkładów zastygających na mur beton, bo on zastyga tak bardziej plastycznie, że jednak go da się ruszyć, jeżeli się uprzecie. Ale lubię. Lubię, polecam. Następnie mamy korektor z Catrice True Skin. Jest mocno kryjący w kolorze chyba 010. Nawilżujący, lekko coś tam. <laughs> Ciężko jest mi powiedzieć, bo się powycierały te wszystkie tu napisy. A tak, 010, Cashmere, Cool Cashmere. I fajnie kryje, ja go stosowałam pod oczy najczęściej, faktycznie nie wysusza. Jest to wodoodporna formuła, ma też dodatek kwasu hialuronowego. Widzę, że wszystko w ogóle ma kwas hialuronowy w sobie, ale fakt faktem nie wysusza skóry pod oczami. Zostawiam taką ładną nawilżoną, nie wchodzi za bardzo w zmarszczki i naprawdę ładnie przykrywa cienie pod oczami. Jedną warstwą wystarczy sobie wklepać niewielką ilość i on fajnie się sprawdza. Myślę, że jak mi się skończą pozostałe korektory, które właśnie zużywam, to na pewno wrócę do tego i kupię go ponownie. Tak samo ten podkład też kupię ponownie, a tego kremu nie kupię go ponownie na pewno, jakby szkoda mojej kasy. Następnie, o, jeszcze pielęgnacja mi się ukryła. Tutaj jest serum z niacynamidem od Eveline i to serum jest genialne, jak macie jakieś wypryski, a zwłaszcza takie podskórne krostki, to świetnie działa i możecie go stosować na twarz, na dekolt, na plecy, nawet jak Wam się robią. I jak dla mnie jest to game changer i mi się robiły często tutaj na brodzie takie właśnie wypryski. Odkąd stosuję to serum, naprawdę zniknął ten mój problem i to jest moje, nie wiem, też trzecie, czwarte opakowanie, kolejne już mam otwarte w użyciu, więc jest to jeden z moich takich topowych ulubieńców do pielęgnacji. Polecam, naprawdę jak macie takie wypryski i problem też z wągrami czarnymi na nosie, to to się świetnie sprawdza i naprawdę jest to top produkt. To takie wtrącenie jeszcze pielęgnacyjne. W sumie już dobiegamy do końca, bo zostało mi tylko 3 produkty. Następnie mam też od Eveline puder transparentny do utrwalania makijażu z dodatkiem lawendy i skwalanu. Zapobiegają wysuszaniu skóry, posiada właściwości wygładzające, spłyca widoczność porów i nierówności, zapobiega błyszczeniu się skóry, zapewnia matowe i naturalne wykończenie.
Pachnie lawendą. To na pewno mogę Wam powiedzieć. Matuje, matuje. Nie super matuje, matuje po prostu. Na takie 3 godzinki jest ok. Później już nie daje rady. Czy kupię go ponownie? Może, bo pachniał lawendą, a ja w zasadzie lubię lawendę, ale nie jest to jakiś taki puder, który zapamiętam i który <laughs> wspominam ciepło. Ja w ogóle z pudrami mam taki problem, że chyba żaden jeszcze mi nie podpasował tak, żebym go po prostu pokochała całym serduszkiem i chciała go mieć zawsze w mojej kosmetyczce. To jeszcze takiego nie mam. Ten był spoko. Jakby nie żywię do niego żadnej urazy. Ostatnie dwa produkty to są Claresa i to jest rozświetlacz prasowany. Jak widzicie, jest już po prostu wymuskany do denka denka. To jest takie już prawdziwe denko. <laughs> Tutaj się zbliżyliśmy. Jest to moje drugie opakowanie, które zużyłam. Ja lubię ten rozświetlacz na co dzień i nakładam go zazwyczaj na mokry, nieprzypudrowany podkład. Tak, na mokry, nieprzypudrowany podkład i on wtedy daje taki fajny błysk i to nie jest taki rzucający się w oczy na maksa błysk, że widać nas z kilometra czy z księżyca. Nie, totalnie nie. Jest to właśnie taki błysk, który ja lubię na co dzień. Może znajdę tutaj zdjęcie, które Wam wrzucę, jak on wygląda na mokrym podkładzie. I polecam, naprawdę polecam, jeżeli lubicie takie właśnie też nie do końca subtelne błyski, ale nie za mocne. Jakby ten rozświetlacz ma w sobie coś takiego no mega ciekawego. Ja go naprawdę bardzo lubię. Tak jak mówię, zużyłam, to już jest moje drugie opakowanie, które zużyłam i myślę, że uśmiechnę się do trzeciego, bo jest to naprawdę jeden z lepszych rozświetlaczy dla mnie na co dzień. I ostatnia rzecz to jest też Claresa i to jest żel True Clear Brow Gel, czyli żel do brwi. I słuchajcie, jest to taki żel, który zostawia Wasze brwi mocno utwardzone, jeżeli nie bieli się. Ja zawsze też wyczesuję najpierw w jedną stronę, a później tak układam już i naprawdę dobrze mi się sprawdza. Lubię go stosować na co dzień i na przykład wolę ten żel niż ten kultowy żel z Benefitu, bo tamtego no, nie lubię, nie polubiłam się z nim, moim zdaniem w ogóle ma zerowe jakiekolwiek <laughs> działanie, więc jeżeli szukacie czegoś fajnego do brwi, to na pewno ten żel mogę Wam polecić z czystym sercem. Najlepiej, no wiadomo, to mi się sprawdza, jak mam brwi po laminacji, ale ja już laminację miałam zrobioną kilka miesięcy temu, myślę, że w maju, a jest już końcówka września, więc zdecydowanie polecam ten żel do brwi i on się naprawdę fajnie sprawdzi do chyba każdego rodzaju brwi, bo moje brwi należą do tych topornych, które ciężko jest czymkolwiek Czymkolwiek ułożyć, bo one raczej nie współpracują. Więc tak, to jest mój top do brwi. Myślę, że to są wszystkie produkty kosmetyczne, które chciałam Wam pokazać w tym odcinku. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się taki format filmów i czy <laughs> mam zbierać częściej te moje denka, bo ostatnio już mój mąż mówi do mnie: Boże, po co ty śmieci te zbierasz, weź to wyrzuć po prostu. A ja nie mogę, nie mogę, bo muszę z tego nagrać film. Więc dajcie mi znać, czy mam więcej zbierać tych <laughs> śmieci, bo teraz w końcu mogę to po prostu wyrzucić do śmieci i nie będzie się kurzyć, bo powiem szczerze, że już trochę zbierałam te produkty. Myślę, że lekko z miesiąc to już leży ze mną i czeka na nagranie tego filmu. Ale zawsze miałam coś lepszego do roboty. No i też w międzyczasie dorzucałam kolejne produkty, które się tutaj znalazły. Dajcie mi znać w komentarzu, czy podoba Wam się taki format filmów. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście kciuka do góry. Nie zapomnijcie też zasubskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco i żeby żaden film Was nie ominął. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Na razie, cześć! Lekko ma taką plastyczną <laughs> Nie zapomnijcie zasubskrybować. Dlaczego to słowo jest takie trudne?